Został jeden gracz.
Załatwię ją. Jebana uniki robi.
Został jeden wróg.
Kurwa debilu, ona była moja. Spierdalaj. Sam spierdalaj, już z tobą nie gram. Jestem najlepszym snajperem w całej tej gierce i się kurwa nie chwalę. Tylko kurwa mówię.
Zostało 30 sekund.
Moje oko jest w stanie zobaczyć mrówkę z 10 kilometrów. Ale na blisko kurwa nie widzę.
Został jeden gracz.
No kurwa co? Wcelowana była. Dobra, jebać tą snajperkę, kupiłem takie coś. O kurwa, ale ma odrzut.
O kurwa, ale ma odrzut.